Witamy Państwa na tym meczu towarzyskim. Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
W sparingach reprezentacji selekcjonerzy często testują nowych piłkarzy lub alternatywną taktykę. Zobaczmy, czym nas dzisiaj zaskoczą.
Dzisiaj zobaczymy, jak Hiszpanie grają przeciwko reprezentacji Danii. Spójrzmy, jak prezentuje się skład Hiszpanów. Trener zdecydował się ustawić drużynę ofensywnie, czwórką w obronie, trójką w pomocy i szeroko rozstawioną trójką w ataku.
W systemie 4-3-3 ze skrzydłowymi zawodnicy ofensywni grający na skrzydłach rozciągają linię obrony drużyny przeciwnej. Z kolei pomocnicy trzymają się blisko siebie i przesuwają razem.
Próba odebrania piłki kończy się faulem i upomnieniem od sędziego.
Stały fragment z boku boiska, więc najprawdopodobniej za chwilę zobaczymy centrę w pole karne.
Asensio! I mamy rzut rożny dla Hiszpanii. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Piqué. Sergio Busquets. Dogrywa nieco za siebie. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Jorgensen. Schöne. Jorgensen! No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Morata. David Silva. Silva, nieudanie. Yussuf Poulsen. Teraz potrzebna jest wrzutka w pole karne. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Eriksen. Bramkarz pewnie chwyta. David Silva. Blisko pole karne. Czy będzie prowadzenie? Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Wrzutka w pole karne. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. David Silva. Isco jest przy piłce i może dośrodkowywać. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Daleko wybijają.
Hiszpanie rozpoczną grę od rzutu rożnego. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Przechwyt, ale nie opanował. Josuf Poulsen. Zobaczmy, Hiszpania atakuje. Szansa na objęcie prowadzenia. Przeciwnicy ubiegli atakującego i wybili piłkę daleko od bramki. Piqué. Przeciwnicy przejmują piłkę. David Silva. Morata. Może spróbować uderzenia na bramkę. Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Asensio. Asensio! Tak! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
W pełni zasłużone prowadzenie. Przez większość czasu zespół miał wyraźną przewagę. W końcu ją udokumentował.
Przepiękne uderzenie, po którym piłka odbija się od poprzeczki i wpada do siatki.
Miał trochę szczęścia. Bałem się przez chwilę, że piłka wyjdzie w pole, ale zdecydowanie zasłużył na tę bramkę.
I mamy wznowienie gry. Hiszpania prowadzi. Delaney. Kier. Mimo że próbują mu zabrać, cały czas utrzymuje się przy piłce. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Morata. David Silva. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Wybijają teraz do przodu. Sergio Busquets. Ferran Torres. No nie jest tak daleka, ależ uderzenie naprawdę niewiele mu zabrakło.
No, potrafi huknąć z dystansu. Już nie raz o tym przekonywał.
Znowu celne podanie tego zawodnika. Morata. Wspaniale przechwycił. Isco. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Poulsen, Christian Eriksen. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Strzela! Ależ to wybronił! Co za interwencja, proszę państwa! Koledzy z zespołu są jego dłużnikami.
Takie parady można oglądać bez końca. Wspaniale się zachował przy tym strzale.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Marco Asensio. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Ferran Torres. David Silva. Morata! Piłka wyszła na aut bramkowy. Za chwilę grę wznowi bramkarz. Pione Sisto. Udany atak i w dodatku nie jest sam. Wspierają go partnerzy. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Nie trafił.
Dobrze wyszedł w powietrze, ale zabrakło precyzji.
Isco. David Silva. Ferran Torres. Asensio. Daleko wybijają. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Morata. Okazja Moraty. Ach, świetnie go powstrzymał, mogła być groźna sytuacja. Christian Eriksen. Delaney. Sporo miejsca na skrzydle. Świetna akcja w obronie. Morata. Mamy przerwę w tym sparingu. Duńczycy rozpoczynają drugą połowę. Zdążył w ostatniej chwili. Blisko już do bramki. Piqué. Ferran Torres. Marco Asensio.
Isco! Podaje do kolegi ustawionego nieco głębiej. Dobrze, do przodu. Sergio Busquets. Asensio. Marco Asensio! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Ależ błyszczy dzisiaj formą. To już drugie trafienie. Może obejrzymy hat-tricka w jego wykonaniu. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. No, 2-0. Ofensywna gra popłaca. Delaney, Kier, Christian Eriksen. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. David Silva, do niego piłka. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Wspaniale przechwycił. David Silva. Asensio! Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, uderzenie. Aj, bardzo niecelnie teraz. No i przejęli w ostatniej chwili. Delaney. Kasper Schmeichel. 15 minut drugiej połowy już za nami. David Silva. Morata. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali. Okazja Moraty! Udanie broni. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację.
Naprawdę, Darku, przecieram oczy ze zdumienia, że to nie wpadło. Bramkarz teraz pokazał klasę.
Bas. Sergio Ramos przechwytuje podanie. Ferran Torres.
Ferran Torres. Morata. Okazja Moraty. Ależ piękna bramka dla Hiszpanii. Kolejna bramka. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości, kto wygra ten mecz.
Jedyne pytanie, jakie można tu sobie jeszcze zadawać, to o rozmiary tego zwycięstwa.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
Pione Sisto. Nie dał rady obrońca. Christian Eriksen! De Gea pewnie obronił ten strzał. Morata. David Silva. Ferran Torres. Marco Asensio. Ma z kim rozegrać tę akcję. Isco. David Silva. Ależ okazja Moraty! Obronił tę główkę bez większego kłopotu.
Rzeczywiście takimi strzałami go nie zaskoczą, szkoda czasu.
Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży. Yussuf Poulsen. No, takie niewykorzystane okazje mogą się mścić.
Ale bramkarz zachował się fantastycznie.
Morata. No, jest w niezłej formie.
Zdecydowanie się dziś wyróżnia i pokazuje się z naprawdę dobrej strony.
Isco. Okazja Moraty. Dogrywa nieco za siebie. Piłka w siatce, gol dla Hiszpanii. Powiększyli i tak sporą przewagę. Przeciwnicy ich chyba już raczej nie dogonią.
Są teraz w tak dobrej dyspozycji, że ten mecz już raczej wygrają.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Kibice byli pewni zwycięstwa, a ich ulubieńcy dają im satysfakcję.
Tym bardziej, że trafili na słabszego dzisiaj rywala.
Bas, Eriksen, Thomas Delaney. No, strzela! Tej interwencji wyręczył bramkarza. Groźne uderzenie, świetnie zablokowane. Nie pierwszy raz w tym meczu. Delaney. Ładnie wymieniają podania. Powinien dośrodkować. Isco. Marco Asensio. Strata i przy piłce rywale. Jorgensen. Christian Eriksen. Oj, paskudne wejście. W moim przekonaniu na kartkę. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. Postanowili rozegrać to krótko. Strzela! Ależ parada! Piłka idealnie za plecy obrońców. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Dobrze to odczyta. Ależ fatalnie, pechowo posłał piłkę do własnej bramki. Niestety takie pomyłki się zdarzają. Pechowa ta interwencja.
Gol samobójczy, żeby się tylko nie załamał.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. 4-1 to spora różnica, ale czy do odrobienia? Morata. Asensio. Jest okazja do strzału. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Braithwaite. Zaskakująco dobry mecz towarzyski. Znak.